Poczynając od zdradzenia przez Judasza, przez pojmanie, przez zaparcie się Piotra, przez okrzyki tłumu, który się domagał uwolnienia Barabasza i ukrzyżowania Jezusa, aż po chwilę ostatnie Jezusa na krzyżu, a więc złorzeczenia, a więc drwiny tego, który wreszcie doprowadzili do ukrzyżowania i do śmierci, a teraz triumfują. Posłuchajmy jeszcze raz słów proroka, czy nie widzimy w tych słowach zapowiedzi losu Jezusa? Tak, słyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dokoła. Donieście, donieśmy na Niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może on da się zwieść, także go zwyciężymy i wywrzemy swą pomstę na nim. Moi drodzy, kiedy będziemy szli i w trudzie, i w przeciwnościach drogi, staniemy się bliżsi męki Chrystusa i tego to, co stało się zapłatą za nasz grzech, każdego z nas i ceną naszego odkupienia. Ale idąc dalej, wspomnijmy także na dalsze słowa proroka Jeremiasza, które też dziś usłyszeliśmy. Ale Pan jest przy mnie, jako potężny mocarz. Dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Będą bardzo zawstydzeni swoją porażką, okryci wieczną i niezapomnianą hańbą. Tobie, Panie, powierzam mą sprawę. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana. Uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńcy. Idziemy drogą krzyżową, ale Pan jest przy nas, potężny mocarz, ten, który pokonał śmierć, który podnosi ludzi, którzy upadają, daje pociechę tym, którzy są udręczeni. Z Nim idziemy tą drogą, którą On przeszedł, bardzo fizycznie cierpiąc i psychicznie, ale także duchowo. Pan przyszedł z pomocą Synowi, wskrzeszając Go i posadził po swojej prawicy, jak wyznajemy od początku Kościoła. To jest nasza gwarancja dla nas, że będzie podobnie także w naszym życiu, cokolwiek by nie przyszło. Czas zagrożenia, czy krzywdy, czy niezrozumienia, czy opuszczenia bliskich. Kiedy i w jaki sposób, On sam wie i pamięta. Nam pozostaje to, co zapowiada i do czego zachęca prorok Jeremiasz. Powierzyć naszą sprawę, aby potem móc go wysławiać za to, co uczyni, za to, jak stanie po naszej stronie. I niech te słowa proroka Jeremiasza, słowa Bożego, niech nas umacniają w ufności i to nie tylko w tej drodze, którą dziś podejmujemy, ale też powracajmy do tych słów Jeremiasza w czasie naszego codziennego życia. Amen.
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Ciszy przebywać wciąż chcę. W tej ciszy daleki świat ten. Ty koisz mój ból, usuwasz mój strach, gdy widzę Cię, Zbawco, przez łzy. Ja widzę Cię, Jezu mój, tam, jak wiele masz sińców i ran. Miłości Twej moc zawiodła Cię tam, uwolnić mnie z grzechów i win. To nie gwoździe Cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Wspominam tak często ten dzień, Golgotę i słodki jej cień. Gdy przyszłam pod krzyż z ciężarem swych win, uwolnił mnie tam Boży Syn. To nie gwoździe Cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno To się stało, widziałeś mnie, to nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie.
Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i okaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.